Where the fuck I... O jest. Oczywiście, że mnie kurwa trafił, no. No tu Wendigo zacznę robić. O fuck. Kurwa! Masakra, nie wierzę w to, ile to trzeba bić. Crossbow.
Chcę, abyś napił się wody.
Tylko z czego on zabija? To demonem musi być, warlockiem. Mhm. Napij się wody. Czekaj, teraz nie mogę. Jestem za tobą, jestem za tobą. Tam po długości widzę ich. Mhm. O kurwa, 1 HP mam! Dostałem głowę od tego. O nie! Mamy dużego pana. To wejdziesz drabiną, czy nie za bardzo?
Nie wiem, gdzie ten koleś poszedł. Mogę użyć tego. Campfire'a. Używam. 20%. Mhm. Jest. Bierzesz coś z niego? Kosztowności masz jakieś i tak dalej? Tutaj leży. Aha, dobra. Wybiorę. O kurwa, ledwo co. Dobra, nigdy więcej tak nie skacze. Ty, on dalej tam atakuje pod spodem. Znaczy, no wiesz, no gdyby tam nie było... Znaczy ja dostałem od tego szkieleta głowę, gdy miałem debuffa, no to się powiem ci, że zawinąłem jak nie wiem co. Ile tego Wendigo Sharpclaw będzie potrzeba do czegoś?
Selierdark chce, abyś napił się wody.
To w ogóle będzie do czegoś potrzebne? Co zrobiłem za questa? A, odwiedziłem to, okej. Oczywiście, jak zwykle są rzeczy, które klikam, żeby zaznaczyło i nie zaznaczyło. Napicie wody. Napiję się piwa, okej? Zapomniałem o kilofie znowu. Aha. Typy! Typy! To ucieknij, czy nie dasz rady? Czy mam raszować do ciebie? Jestem. Na mnie jest mimik, fuck. Nie, nie na mnie. Nice. O Jezu, faktycznie ile medów. Uuu, fajne buty wezmę. O, na drugą wojnę światową? Wow.
Kolejnych mamy. Idę, idę, ale po cichu. Wiem, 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 wiem. Otworzył drzwi, chyba mnie widział. Tak, widzieli mnie. Dostał raz. Uciekaj, uciekaj. Walczymy. Mhm. Zajebiście. O! Jezu, ja tu już nie biorę tych medów. Gdzie jest Warlock? Całkowicie na sam dół spadł. Potrzebujesz koboldowe te? Rękawice plus 3 siły, 1 wigor chcesz?
Serial Dark chce, abyś napił się wody.
Horn Skull niebieski plus 4 wigor? Wezmę ci. Campfire kolejny. Nie, nie mam do aż tak dużego. Szrot. Szrot. Nic. Wow, Shadow Mask biały. Dobra, zostawię to kurwa, bo to nic więcej nie leci. Same białe i zielone, nawet nic niebieskiego. Nie, jeden niebieski poleciał, ten. Glimmer Bangle. Jak gold coś tam potrzebuje. Niebieski. Dostałem... O, niebieskiego Ornate Jacket, nie wiem, czy chcesz. Reszta to Diamond Cracket i same szroty.
Nie, dostałem coplem lodu. O! Trzeba spierdzielać. Mógł uciec, nie? Bo miał jakiegoś dobrego dropa czy coś. Dziwny quest, naprawdę. Bardzo dziwny. Takie fajne rękawice. 3 wigor, 3 siły. To jest Reinforced Gloves plus 3 siła. 90 golda tylko one kosztują? Wow. Plus 3 siła stuwa. No dobra. Aha.
Inferius podkreślenie chce, abyś napił się wody.
89 niech będzie. No ci mi pomóc czy nie? Okej. Okay. Ognie plus 3. Ognie! Spodnie plus 3 agi to wziąłem. Typy! Na południe od nas. Ja go dźgałem non stop, hopie! Zaraz się resztę wyrzucę. 50%, 60, 70, 80, 90. Chyba podchodzi typ. Jeszcze drugi jest.
Inferius podkreślenie chce, abyś napił się wody.
Padłem. Są typy od wilków. Jestem na niewidce. A zamknął drzwi. Otwiera. Nice.
Light feet nie chcę. O, pickaxe wezmę.
Serial Dark chce, abyś napił się wody.
No jak są czyste. To czemu nie? Elegancko. A jakie potrzebujesz? Typy! Od północy. Połowa niewidki mi zeszła. Widział mnie już. Zabiłeś go. A nie, nie zabiłeś, sorry. Dostał raz ode mnie. Biegnę, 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 biegnę. Kurde, na tobie byłem! Na tobie wisiałem. Biegnę. Mhm. W wodzie. Ja biegnę na górę. W wodzie jest dalej mak. Ja się leczę. Ja go nie widzę. Gdzie on jest? U ciebie gdzieś? Ja jestem tu na dole, nie widzę go. Dobra, zabity. Na tobie, tak, jest cały czas na tobie. Dobra. Ogarniam to szybko. I ja już podziękuję za granie w Dark and Darker. O, ile mam miejsca na kasę? O, mam dużo przecież miejsca na kasę, bo kupiłem dopiero co worek. No, sprzedał się ten Ring of Survival plus 3 additional. Mogę go drożej wystawić.
Dobra. Także podziękować za ten. Wejdę na sekundę do tego AFK Journey, zrobimy tą gildię. I ten. Więc na razie podziękuję za granie w Dark and Darker.